Musimy, musimy wyzbyć się tego kompleksu zachodniej piłki, tego, że jak przyjeżdża ekipa z top pięć, to o Boże, czołobitność. Jesteśmy nad ligą norweską, a mimo to żaden z naszych klubów nie jest blisko Bodo Glimt. Możemy lizać pięty Bodo Glimt. W takiej jesteśmy teraz pozycji. Mam wrażenie, że owszem, teraz jest dobrze, jeśli chodzi o polską piłkę, ale no wyżej dupy nie podskoczymy w tym momencie. Polska piłka nożna, ta ligowa przynajmniej, po wielu latach stara się, żeby w końcu być czymś poważnym, żeby coś sobą reprezentować. No chcemy być, mamy taki apetyt na bycie dziesiątą ligą w rankingu UEFA, tak? Mieć, mieć bezpośredni awans dla mistrza do Ligi Mistrzów. To są jednak plany, które do czegoś zobowiązują. I uważam, że ze względu na to powinniśmy przestać y, pudrować takie mecze jak ten y, Jagiellonii z Fiorentiną. Myślę, że skończyły się trochę czasy, w których możemy sobie takie rzeczy wybaczać, bo czy to była jakaś kompromitacja na skalę niebywałą? Niekoniecznie. No jest to zero trzy u siebie. Z rezerwami Fiorentiny, tak, co też wiemy, ponieważ są zbyt zajęci walką o utrzymanie w swojej lidze, co jest dosyć wymowne. Więc oczywiście jest to wynik bardzo zły, no ale kompromitacja to się wiąże jednak z takim czymś mocniejszym, przynajmniej dla mnie, no albo z czymś takim naprawdę w stylu frajerskim. Muszę przyznać, że dla mnie chyba nawet większą kompromitacją była porażka Lecha z Rayo, ze względu na to, w jaki <laughs> sposób się ona odbyła, tak, że tego prowadzenia dwa do zera nie udało się utrzymać. W tym przypadku Jagiellonia oczywiście prezentowała jakiś taki przynajmniej wizualny opór, ale on był niezwykle wizualny. Jeśli zajrzymy do statystyk tego meczu, to dowiemy się, że Jagiellonia miała siedemdziesiąt procent posiadania piłki i zero, zero celnych strzałów. Czy to jest poważne? No, mamy rok Boży dwa tysiące dwudziesty szósty. Posiadanie piłki to już od dawna nie jest statystyka, eh, która powinna nam służyć za cel sam w sobie, to jest taka statystyka bardziej pomocnicza, żeby pomóc nam określić jakieś, no mniej więcej jak ten mecz wyglądał, ale to nie jest statystyka decydująca, już chyba od dawna. Więc fajnie, że tam piłeczka od lewej do prawej powolutku, od lewej do prawej, tylko chłopaki z Fiorentiny się przesuwają, od lewej do prawej, od lewej do prawej piłkę skopano, od lewej do prawej i tak przez cały mecz. Bardzo fajnie, ale to jest też bardzo nieskuteczne i bardzo niepożądane w takim meczu z taką Fiorentiną, która, powtórzę raz jeszcze, wysłała do nas jakichś ogórasów. Nie wysłała swojego pierwszego składu, wysłała, ponieważ walczy o utrzymanie w Serie A, walczy, wysłała do nas w większości jakichś zawodników w ogóle młodzieżowych swoich. Tam w pierwszym składzie z piłkarzy jakichś takich sensowniejszych to był właśnie chyba Mandragora, który strzelił nam gola z rzutu wolnego. I wyhaczyłem też Gosensa na lewej obronie. Reszty nie znałem. Być może jakieś tam nazwisko jakiegoś Włocha mi się zagubiło, bo po prostu się zbyt bardzo na tej lidze nie znam, ale reszta mam przypuszczenie, że to po prostu były jakieś boby, z którymi my nie byliśmy sobie w stanie poradzić. I musimy, musimy wyzbyć się tego kompleksu zachodniej piłki, tego, że jak przyjeżdża ekipa z top pięć, to o Boże, czołobitność, czołobitność, tylko nie to. To jest paździerzowata Fiorentina, która walczy o życie. To jest Fiorentina, z którą y, niezły pojedynek stoczył Lech Poznań, kiedy jeszcze Fiorentina była dobrym zespołem. Teraz Fiorentina przyjeżdża beznadziejna, w beznadziejnym składzie i obnaża naszego, naszą obecnie najlepszą drużynę, tak, y, kandydata do mistrza w tym sezonie ewidentnego. Okazuje się, że jedyne co ten y, mistrz być może y, nam zaprezentuje, to jest lewo, prawo, pik, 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 pik. Jakaś bramka ze spalonego, dosyć spalony był ewidentny, pik, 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 pik. Coś tam chyba jakiś słupek raz wpadł, czy nie, czy to był słupek <laughs> Fiorentiny, już mi się chyba pomyliła akcja. No w każdym razie zero celnych strzałów. Ja nie wiem, jakim cudem tam się usypłało jakieś zero osiem expected goals, nie jestem pewien z czego, chyba że ten spalony uznali, że to jednak była szansa, nie wydaje mi się. Niestety, a mamy przykłady tego, że da się. Mało tego, mamy przykłady, że da się od zespołu na przykład z ligi, która jest dużo gorsza od nas, czyli Bodo Glimt z ligi norweskiej, którą wyprzedziliśmy. Wydaje mi się, że póki co jesteśmy przed Norwegią, tam jesteśmy blisko nich, więc być może mm, przepraszam, dojdzie do jeszcze jakiejś rotacji między nami i tą ligą, ale na ten moment chyba jesteśmy nad ligą norweską, a mimo to żaden z naszych klubów nie jest blisko Bodo Glimt. Możemy lizać pięty Bodo Glimt. W takiej jesteśmy teraz pozycji, ponieważ oni dopiero co we, we wtorek, czy przepraszam, w, w środę, yy, w któryś z tych dni, kiedy? W środę, wczoraj, przedwczoraj właściwie, bez piątek teraz, jak to nagrywam, yy, wygrali u siebie z Interem trzy do jednego i to naprawdę jest klub, z którym możemy się porównywać. Nie możemy sobie dać wymówić, że nie. Popatrzcie na jego wartość na Transfermarkcie. Ja spojrzałem. pięćdziesiąt siedem milionów.
Legia yy, czy Jagiellonia mają powyżej trzydziestu. <coughs> Lech, przepraszam, aż mnie to zakrztusiła ta informacja. Lech ma czterdzieści milionów wartości na Transfermarkcie. To jest klub większy, ale nie gigant, nie? Nie, nie, nie można według mnie wyciągać tej karty, że no, ale to jest klub właśnie taki jak Bayern, tylko że w Norwegii to w ogóle nie ma podjazdu. Nie, no jest podjazd. Tym bardziej, jeśli przyrównamy Bodo Glimt do Interu, którego wartość na Transfermarkcie to jest sześćset sześćdziesiąt sześć milionów euro. Szatańska liczba swoją drogą. sześćset sześćdziesiąt sześć milionów. No to przepraszam, ale z perspektywy Interu, skalując to wszystko, to i Bodo Glimt, i Legia, Jagiellonia czy Lech, pewnie Raków też, to jest taki sam mały robal. Tylko różnica jest taka, że Bodo Glimt ciągle wychodzi przed szereg, bije po mordzie City, Atletico, Inter i pokazuje, że wcale nie są takim małym robalem. I pytanie, czy jakikolwiek polski klub z Ekstraklasy, gdyby stanął naprzeciwko City, Atletico i Interowi, czy byłby w stanie wyciągnąć punkt i czy ten punkt opierałby się na czymś więcej niż zero zero, trzydzieści procent posiadania, dwa strzały, jeden celny. Śmiem wątpić, że nie, że to by się nie wydarzyło. A tam ma rację bytu. Oczywiście też ktoś powie, że ale Norwedzy mają tą swoją sztuczną murawę. No dobrze, może ją mają. No ale naprawdę pokonując City, Atletico, Inter, będziemy wyciągać sztuczną murawę, naprawdę, no to super, no to zacznijmy budować te sztuczne murawy u nas może, albo zacznijmy, nie wiem, tam kurde, orać pole przed meczem, może będziemy grać na kartoflisku, może wtedy y, się przeciwnik poczuje zdezorientowany, no przepraszam. Ja kupuję ten atut swojego boiska w przypadku Norwegów, ale nie takiej dysproporcji, jaka jest między tym klubem a między naszymi klubami ekstraklasowymi. No ale oczywiście to się nam każe zastanowić nad tym, jak ta nasza liga jest skonstruowana, jak jest absurdalna w tym sezonie szczególnie, jak jest wypłaszczona, jak nic nie ma sensu, jak Wisła Płock może remisować tam pięć spotkań i jeszcze była liderem niedawno, co robi ze sobą Legia, Pogoń, Lech, który się gdzieś tam pałęta w międzyczasie po, po, po środku, jaki to jest wszystko żart. Jaka ta liga jest nieposkładana, no już to jest ten memiczna sytuacja z Legią, która miała odjechać za hajs z Ligi Mistrzów. Ja naprawdę uważam coraz mocniej z perspektywy czasu, że to był ten moment dla polskiej piłki, żebyśmy naprawdę mm, weszli w taki, w taki, w taki złoty okres. Nie? W sensie teraz on trwa w teorii, ale mam wrażenie, że owszem, teraz jest dobrze, jeśli chodzi o polską piłkę, ale no wyżej dupy nie podskoczymy w tym momencie. Będąc tak zorganizowani, albo raczej zdezorganizowani, nie podskoczymy i możemy tych Norwegów chwilowo wyprzedzić. Możemy w lidze konferencji mieć trzy zespoły w fazie grupowej, cztery, później w pucharowej też możemy mieć cztery nawet, powiedzmy.
Ale choć Norwegowie będą mieli ten klub zbudowany właśnie na Norwegach przede wszystkim, nie na jakimś zagranicznym szrocie, nie na Rajowiciu. Z niego będą sobie zawodników ładnie wypromowywać, sprzedawać, wzmacniać reprezentację i do tego klubu będą też sobie zawodników elegancko kupować. Dzięki temu, że mają taką strukturę, a nie inną. My tego nie mamy i jest jak jest, jest lipa i nie wiem, czy będzie lepiej. Nie wiem. Nie wiem, czy będzie lepiej. Na koniec yy, taka zabawna ciekawostka, ponieważ na konferencji przed tym meczem yy, Adrian Siemieniec był pytany przez włoskich dziennikarzy, o tam wiecie, jak się czyta twoje nazwisko, się, się, Siemieniec, Siemieno, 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 wiadomo, to Włosi to nie umieją wymówić tego i tak dalej. A Siemieniec powiedział im, że po meczu na pewno już będą wiedzieli jak. I w pewnym sensie miał rację, ponieważ Fiorentina myślę, że tak okazałego zwycięstwa dawno nie odniosła, więc być może zapamiętają nazwisko człowieka, który im to umożliwił. Ale tylko w ramach ciekawostki. Więc dziękuję za dzisiaj, widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Hej.